Cześć, witajcie, w tym odcinku wam chciałbym pokazać, jak mm, ustawić sobie czyjś awatar na Discordzie. Powiedzmy, że na przykład chciałbym mieć taki awatar, a nigdzie go nie mogę znaleźć. A, a chciałbym na przykład patrolować czy coś, że taki sam nick i awatar mam, a nie mogę go nigdzie po prostu znaleźć na internecie, więc w tym odcinku pokażę wam, jak to zrobić. Więc tutaj e, bez, bez przedłużenia przechodzimy już do odcinka. Pierwszą rzeczą jest to zalogowanie się na Discorda, ale musi być to na przeglądarce, bo Discord zwykły po prostu nie zadziała. Musi być to przeglądarka. Więc jeśli już jesteście na przeglądarce, to wybierzecie sobie e, osobę, z którą chcecie wziąć awatar po prostu. Powiedzmy, że to będzie on. Więc rozklikamy tutaj prawym, zbadaj element. E, bierzemy później e, to. Najeżdżamy na awatar. Zaznacza nam to. I teraz na tym klikamy Edit A H T M L. E, I wyświetla nam się takie coś. Teraz tutaj znajdujemy takie coś jak H T T P S, e, tutaj dwukropek, ukośnik, ukośnik, cydyny i, no i tak dalej. E, kopiujemy sobie od tego H T T P S aż do tutaj sto, po sto dwadzieścia osiem tego. E, takie dwukropki jakby. <laughs> Jeśli to już skopiowaliście, e, to zaraz możecie to zamknąć. E, odpalcie sobie nową kartę. E, tutaj wklejacie ten link, klikacie Enter. E, i tutaj macie ten awatar. I jak go chcecie pobrać, po prostu klikacie sobie prawym, zapisz obraz jako. No i tutaj powiedzmy, e, nie wiem, no jakoś tak, nie? I zapisujecie i macie później po prostu ustawiacie na Discordzie i tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Tak, zostawcie łapkę w górę, subika. Wbijajcie na mojego Discorda, jeśli szukacie osób do Eurotrucka. Z wami żegnam, trzymajcie się. Na razie, hejos.